Moi drodzy, mamy już telefoniczne połączenie z rajdowym wicemistrzem Polski sezonu dwa tysiące trzynastego z Przemkiem Mazurem. Witaj, Przemku.
Witaj Karol, witam wszystkich słuchaczy.
Jak to pięknie brzmi, prawda? Rajdowy wicemistrz kraju. Powiedz, długo się czekało na, na, na taki tytuł, można powiedzieć, na takie wyniki.
To prawda, trochę to niesprawiedliwe, bo ja czekałem znacznie dłużej na ten tytuł niż Maciek. Maćkowi to łatwiej przyszło, w sensie takim, że krócej na niego czekał.
Mhm.
Eee, ale tak naprawdę, mimo że już jesteśmy praktycznie tydzień po tym mm, tytule, odkąd, odkąd możemy faktycznie mówić, że jesteśmy wicemistrzami Polski, to tak naprawdę chyba jeszcze do nas dalej to nie dociera.
No właśnie powiedz, jak to jest na mecie, prawda, samego rajdu? Wszyscy mówią wicemistrzowie Polski, no bo tak naprawdę e, oczy rajdowego świata, rajdowego świata w Polsce skupiały się na waszej walce z Wojtkiem Chuchałą i z Kamilem Hellerem. E, któż będzie rajdowym wicemistrzem Polski? Wy czy oni? Czy może, e, czy może zdarzy się coś takiego, nawet na ostatnim odcinku specjalnym, co przeszkodzi jednej czy drugiej załodze? E, I myślę, że szczególnie drugi dzień chyba był takim, takim lekkim horrorem, że, że do końca trudno było uwierzyć w to, cóż się wydarzyło, prawda?
Tak, tak naprawdę rajd dolnośląski na pewno w mojej, pewnie Maćka, Wojtka Chuchały, Kamila przejdzie, przejdzie do pamięci i nigdy nie zapomnimy o nim. Tak naprawdę tak wiele się działo, tak wiele razy mogliśmy być pozbawieni tego tytułu, który wydawało się, że go mamy już w ręce. I niewiele brakowało, aby tak się zdarzyło. No, już nie będę wspominał o przygodach konkurencji, ale my sami w całym sezonie nie mieliśmy tylu przygód, co właśnie podczas tych dwóch, tam trzech dni ścigania.
Mhm.
E, Począwszy od opuszczenia drogi przy bardzo dużej prędkości, e, poprzez blokowanie Tomka Kuchara, później nałożenie na nas kary, awarii skrzyni biegów, aż w końcu złapania kapcia na ostatnim odcinku.
No działo się i...
Więc na przykład
Mhm. Działo się, ale Przemku, y, zaczęło się bardzo dobrze. Zaczęło się bardzo dobrze na ulicach Kłodzka. Myślę, że w humorach byliście no, więcej niż dobrych chyba na samym początku tego rajdu.
rajd się zaczął dla nas fantastycznie, to prawda. No, chyba wybraliśmy najlepiej też opony na te odcinki w centrum Kłodzka.
Mhm.
Później troszkę popadało na drugim przejeździe odcinka Kłodzko i to się okazało strzałem w dziesiątkę. Tam zyskaliśmy dosyć dużą przewagę, więc tak naprawdę cały rajd od początku się super dla nas układał.
Mhm.
No i później generalnie nie było źle, bo tak naprawdę e, dla nas priorytetem nie było wygranie rajdu, dla nas priorytetem było zdobycie tytułu wicemistrzów Polski. Więc tak naprawdę wystarczyło, że będziemy cały czas gdzieś tam blisko za Wojtkiem Chuchałą i to udawało się realizować.
A nawet udawało się być przed Wojtkiem Chuchałą, no bo ten piątek, myślę, że piątek, tak mi się przynajmniej wydawało przed rajdem, patrząc na odcinki specjalne i patrząc również na pogodę, no i na ten odcinek specjalny otwierający rywalizację, taką prawdziwą rywalizację w piątek rano, dwadzieścia parę kilometrów, dwadzieścia pięć kilometrów, to dużo jak na dzień dobry, można powiedzieć. I, i można powiedzieć też tak, że jeżeli ktoś zaspał na tym, na tym odcinku, no to chyba później te, te, te straty byłyby bardzo trudne do odrobienia.
To prawda, na dzień dobry przejechać dwudziestopięciokilometrowy odcinek rajdowym tempem to naprawdę jest dosyć duże wydarzenie. Ja wiem, że dla wielu kierowców, którzy nas słuchają, a nie mają wiele wspólnego z rajdami samochodowymi, mogą teraz się mocno zastanawiać, co ten facet gada, dwadzieścia pięć kilometrów?
No tak, do pracy czasami więcej, prawda, jeżdżę, trzydzieści kilometrów, czterdzieści ludzie dojeżdżają, a tutaj mówisz o dwudziestu pięciu kilometrach i, i mówisz, że one są dosyć skomplikowane o poranku. Dlaczego?
Po pierwsze, no wiadomo, nie możemy z reguły spać w nocy, bo, bo to są nerwy, to są emocje, więc y, tak naprawdę budzimy się wcześnie rano, cali podekscytowani. Też wiemy doskonale, no, że rajdy to nie jest najbezpieczniejsze zajęcie, więc pewnie to też dodaje e, takiego smaczku, ale też strachu przed tym, co będzie.
A powiedz, co jecie na śniadanie, zanim przejdziemy do tej rywalizacji? Co się je na śniadanie przed takim rajdowym dniem, przed pierwszym nawet rajdowym dniem?
Prze- przed rajdowym dniem generalnie to jest bardzo indywidualna sprawa. Tak naprawdę y, każdy kierowca, każdy pilot y, zupełnie indywidualnie podchodzi do tego.
Mhm.
Są kierowcy, którzy tak naprawdę potrafią nie jeść nic rano. Po prostu stres, a, e, emocje, adrenalina powodują, że w ogóle nie są w stanie zaglądnąć nawet do talerza, więc tak naprawdę wstają rano, wychodzą z hotelu i jadą na start. Inni z kolei może nie objadają się, ale bezproblemowo jedzą i, i jakby nie traktują tego startu chyba aż tak poważnie i nie stanowi to dla nich problemu.
Mhm. Być może ci tacy z takim większym stażem też, tak można powiedzieć, z takim większym spokojem wtedy podchodzą do tego i, i no być może tak rutynowo, jeżeli to, jeżeli to nie zabrzmi źle.
Nie wiem, nie wiem, czy się z tobą zgodzę, ponieważ yy, okej, ja nie mam z tym problemów i ja normalnie mogę zjeść rano śniadanie, ale wiem też po sobie, że mimo, że w rajdach jestem już ponad piętnaście lat, to każdy start, każdy poranek budzi we mnie spore emocje, także chyba to jest indywidualna sprawa i niekoniecznie związana z doświadczeniem czy rutyną.
Mhm. Mhm. No dobrze, czyli mamy posiłek, posiłek po takim, no przed takim, przed takim trudnym dniem. No i dlaczego ten, ten poranek no jest taki trudny na, na rozkręcenie się być może?
Eee, no, bo mamy też świadomość, tak naprawdę z odcinka na odcinek kierowca jest lepiej przystosowany, zaadaptowany do samochodu, więc później z reguły te różnice czasowe są mniejsze i tak naprawdę, tak jak ty wspomniałeś, no jeżeli się prześpi dwudziestopięciokilometrowy odcinek i przegra się ze swoim najważniejszym konkurentem na przykład piętnaście sekund, to właśnie wróćmy teraz do, do kierowców, którzy na co dzień użytkują samochody. No dwadzieścia pięć kilometrów i piętnaście sekund to jest niewiele, a w rajdzie samochodem czasami to jest przepaść, czasami to jest parę miejsc w klasyfikacji generalnej.
Mhm.
Dlatego ten pierwszy odcinek jest tak decydujący. Poza tym tu jest kwestia też psychologiczna i każdy z kierowców ma tego świadomość. Jeżeli Zaczniemy od mocnego uderzenia i właśnie to my mamy piętnaście sekund przewagi, to trochę łatwiej się później jedzie cały dzień.
No dokładnie, już można to tempo kontrolować. No ale piątek był dobry i, i pomimo tego, że warunki na drodze nie były łatwe, ponieważ i nawierzchnia nie była prosta i, i zdarzały się chyba również mgły i było ślisko i było zdradliwie, no to powiedziałbym, że ten, ten rajd, czy ten, ten dzień taki był fenomenem, jeżeli chodzi o rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski w tym roku, ponieważ naprawdę tak, tak wiele załóg na mecie tego etapu e, znalazło się w tak małych odstępach czasowych, w praktycznie żadnych odstępach czasowych.
To prawda i nic, tylko trzeba trzymać kciuki, żeby tak było na każdej następnej eliminacji, bo nie ma nic fajniejszego niż taka zdrowa konkurencja właśnie jaka, jaka była na rajdzie dolnośląskim. Tak naprawdę, mimo że my e, po tych dwóch odcinkach w Kłodzku e, byliśmy, można powiedzieć, liderami, ale tak naprawdę e, czuliśmy oddech konkurencji i wiedzieliśmy, że najmniejszy błąd będzie oznaczał potężne straty, bo wszyscy będziemy jechali podobnym tempem. I tak naprawdę mnie, gdyby ktoś zapytał przed startem tego rajdu, kogo typuję jako zwycięzcę, to nie umiałbym odpowiedzieć.
Mhm.
Oczywiście pewnie, że mówił, że nas, ale, ale tak naprawdę byłem świadom, że właśnie Łukasz Habaj, Wojtek Chuchała, Tomek Kuchar, e, Maciek Oleksowicz, to są wszyscy zawodnicy, którzy tak naprawdę mogli bez problemu stanąć na najwyższym stopniu podium.
Dokładnie, to są ludzie, którzy, e, którzy chcieli atakować też na tym rajdzie i, i to są ludzie, którzy atakowali na tym rajdzie, ale piątek zakończyliście na drugim miejscu, można powiedzieć wymarzonym, ponieważ byliście przed waszymi głównymi konkurentami. W zasadzie, e, no tak, nie wiem, czy trzydzieści procent, czy pięćdziesiąt procent spokoju takiego przed sobotą mieliście? Takiej pewności, czy, czy też, czy też nie?
E, inaczej. Tak naprawdę piątek chyba uratował nam tytuł. Właśnie tylko dlatego, że byliśmy przed Wojtkiem Chuchałą, e, czyli mieliśmy dwa punkty jakby przewagi dodatkowe nad nim, spowodowały, że no, czuliśmy się zdecydowanie pewniej, jeżeli chodzi o, o sobotę. E, I to był dla nas e, no, dosyć duży handicap, bo my z założenia przed startem e, do rajdu dolnośląskiego zakładaliśmy, że każdego dnia możemy być pozycję za Wojtkiem. To tak może mało ambitnie brzmi, ale tak naprawdę u nas chyba większą rolę w tym rajdzie odgrywała kalkulacja.
Mhm. Mhm. No ale tak trzeba, tak trzeba robić, tak trzeba robić, no i trzeba o te tytuły walczyć i też głupio by było tytuł stracić, bo się coś na przykład źle przekalkulowało, prawda?
Tak, szczególnie jest niewygodna taka sytuacja, kiedy już się widzisz wicemistrzem, bo jesteś na drugim miejscu w Mistrzostwach Polski i wiesz, że możesz to stracić, zawieść sponsorów, mimo że na przykład cel byłby postawiony, bądźmy w roku dwa tysiące trzynastym w pierwszej trójce, ale jak już jesteś drugi, to głupio to oddać i dlatego nie było nam wcale łatwo.
No dokładnie tak. No i przyszła sobota i pierwszy odcinek specjalny e, i problemy waszego głównego konkurenta, czyli Wojtka Chuchały i Kamila Hellera. E, Problemy, które mogły się zdarzyć każdemu. Powiedz, czy co, co czuliście na mecie tej próby? Czy czuliście taki, nie wiem, no taki być może mm, lekki, powiedziałbym, luz przed kolejną próbą, że teraz możemy ciut odpuścić, no bo, no bo mamy, powiedzmy, tą przewagę już większą.
Nigdy, nigdy tak naprawdę z Maćkiem nie rozmawiamy na ten temat w samochodzie, jeżeli widzimy, że na przykład naszemu największemu konkurentowi coś nie idzie, bo nie chcemy zapeszyć, czyli się nie cieszymy też z czegoś nieszczęścia.
Mhm.
Wolimy oczywiście w równej walce e, wygrywać, ale, ale nie właśnie.
No tak, ale jest świadomość tego, że, że jest przewaga, prawda? Jest po prostu czysta, sportowa, ludzka świadomość tego, że, że jest przewaga. E, I nie wiem, czy za tą, za tą świadomością no nie kryje się być może taka dekoncentracja lekka.
Ja wiem, że o to nas się posądza, bo tak naprawdę ty jeszcze tego nie powiedziałeś, a pewnie do tego dążysz. Odcinek <laughs> później my popełniliśmy błąd i tak naprawdę mieliśmy naprawdę masę, masę szczęścia.
Dokładnie.
sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w momencie, kiedy auto zaczęło opuszczać drogę, więc to jest no, małe szanse tak naprawdę na to, że wyjdziemy z tego bez szwanku. Na całe szczęście okazało się, że ktoś tam chyba nad nami czuwa i straciliśmy nie, trzy minuty, więc yy, okej, dalej nie było fajnie, ale nie było dramatu, bo cały czas byliśmy w grze.
I samochód był sprawny i, i także, także chyba podziękowania dla takiej akcji, akcji wydobywania waszego auta z tych, no z tych problemów, tak bym to nazwał.
Tak, oczywiście tutaj wielkie ukłony dla kibiców, bo, no bo bez nich naprawdę nie było szans. Z nimi było bardzo ciężko wyciągnąć ten samochód, a bez nich to generalnie bylibyśmy bez szans. A korzystając z okazji tutaj wielkie słowa podzięki dla Michała Bębenka, bo w tym miejscu akurat stał i tak naprawdę pomagał kierować tą akcją, bo przy takich sytuacjach tak naprawdę musi być ktoś, kto tym dowodzi, bo to jest masa ludzi naładowanych adrenaliną i chodzi o to, żeby nie było tak, że jedni pchają do przodu, a drudzy do tyłu i w efekcie auto stoi w miejscu.
Mhm. No dokładnie. I historia zna takie przypadki, kiedy no, można ten samochód wypychać w różny sposób, ale można też, no nie wiem, chociażby spalić sprzęgło, co też się zdarzyć może, prawda, jeżeli ta akcja jest przeprowadzana źle, jeżeli, jeżeli ktoś nie ma świadomości tego, co robi.
Tak, oczywiście. Zresztą my też nie uniknęliśmy błędu, bo Maciek w całym tym ferworze walki e, próbował biegi rzucać do przodu, do tyłu i uszkodziliśmy skrzynię, czego nie wiedzieliśmy. I tak naprawdę na dalszą pętlę rajdu wyjechaliśmy z uszkodzoną skrzynią, więc te straty nasze były e, no jeszcze większe tak naprawdę niż samo wypadnięcie z drogi.
No i tak, i później się zdarzyło, był ten wyjazd na drogę, później Tomek Kuchar nie był zadowolony z tego waszego wyjazdu, ponieważ jechaliście troszeczkę przed nim. No i te problemy, że tak powiem, zaczęły się piętrzyć z kolejnymi pętlami, prawda?
To prawda, to prawda, strata się pogłębiła. Mało tego, na ostatnim odcinku, e, kiedy wydawało się, że już się naprawdę absolutnie nie może nic wydarzyć, wystarczy go przejechać, e, złapaliśmy kapcia. I jechaliśmy siedem kilometrów bez opony. Co nie jest fajne, bo oczywiście wiadomo, że nasz nadrzędny cel, czyli dojechanie do mety, e, próbowaliśmy realizować, ale tak naprawdę byliśmy też świadomi, że niewiele trzeba, żeby nasz samochód nie zahamował, żeby samochód nie skręcił. No i zostając w rowie, zostalibyśmy bez tytułu wicemistrzów.
No dokładnie i to, to, to nie byłoby zbyt, zbyt miłe uczucie, zwłaszcza na ostatnim odcinku specjalnym, zwłaszcza w takim momencie, kiedy można powiedzieć, że ten tytuł już był w kieszeni. A co ważne, i myślę, że to należy kibicom przypomnieć, że ta strata, nawet jeżeli chodzi o cały rajd, jeżeli chodzi o miejsca, nie była tak, tak zła, ale w klasyfikacji drugiego dnia, no byliście daleko w tyle przez te wszystkie kłopoty.
Tak, to prawda, natomiast jakby cały układ punktowy i to, co wcześniej wspomniałem, zdobyte dwa punkty dzień wcześniej spowodowały, że, że ten drugi dzień de facto nie miał aż takiego znaczenia, ale tak naprawdę trochę zawdzięczamy to e, jakiejś opatrzności, szczęściu, bo tak naprawdę gdyby e, Wojtek Chuchała pojechał też bez przygód, pewnie, pewnie ciężko by nam było bronić ten tytuł.
No ale ten tytuł obroniliście. Nie powiem, że się udało obronić, ale obroniliście, ponieważ no to był taki fascynujący sezon chyba dla was. Walczyliście i, i nie można powiedzieć tego, że, e, że nie wiem, że ten tytuł jest przypadkowy, nie można powiedzieć tego, że, e, że woziliście się, prawda, tylko walczyliście. Myślę, że, że praktycznie na większości rajdów byliście załogą e, po prostu widoczną.
Mam taką nadzieję, zresztą wyniki chyba świadczą o tym, bo byliśmy kilkukrotnie na podium, co naprawdę nie jest łatwe i proszę mi wierzyć, że liga w Polsce, mówimy o lidze oczywiście rajdowej, jest na całkiem wysokim poziomie i, i ten tytuł na pewno, ja gwarantuję, nie jest przypadkiem. Oczywiście, jak w każdej dziedzinie życia, trzeba mieć trochę szczęścia, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, ale tak naprawdę wiem, że ciężko na niego pracowaliśmy całym zespołem. To jest praca zarówno Maćka, moja, sponsorów, załogi szpiegowskiej i mechaników. Także, także takie rzeczy raczej się nie zdarzają przypadkowo.
No dokładnie, nie zdarzają się przypadkowo, ale też nie zdarzają się e, za szybko, tak jak powiedziałeś, no jest to, jest to taka e, jedna część, czy, czy, czy jeden etap drogi, którą pokonujesz wspólnie z Maćkiem Rzeźnikiem, e, no bo już troszeczkę czasu minęło od czasu, kiedy, kiedy zasiadłeś na prawym fotelu Maćka, prawda?
Tak, to jest bodajże czwarty sezon wspólny i dlatego mówię, że jemu tak naprawdę przyszło to trochę za łatwo. <laughs> Tak się śmieję, bo ja na to dużo dłużej musiałem pracować i, i to, no ale nic, tylko pozostaje się cieszyć, bo, e, bo to na pewno umocni Maćka jako kierowcę, bo nic nie buduje tak jak sukces.
Uh-huh.
Oczywiście też mamy świadomość, że teraz wymagania wzrosną, bo należy sobie podnosić poprzeczkę, no więc jeżeli się było w tym roku wicemistrzem, no to wydaje się naturalną rzeczą, że w przyszłym roku takim celem nadrzędnym będzie Mistrzostwo Polski w klasyfikacji generalnej.
No i wygranie rajdu chyba również, prawda?
A Proszę?
Wygranie rajdu.
I wygranie rajdu, tak, tak. No a generalnie chyba nie można zostać mistrzem Polski nie wygrywając yy, rajdu, więc myślę, że będzie, będzie naprawdę mocny, ciężki sezon przed nami.
Mhm. Mocny, ciężki sezon. Sezon, który, który zapowiada się ciekawie, myślę. Zapowiada się bardzo ciekawie. Powiedz, czy, czy będziecie chcieli, być może to jest za, za wczesne pytanie, czy pytanie zadane zbyt wcześnie, czy będziecie chcieli, nie wiem, zmienić samochód, czy będziecie chcieli no, zrobić coś w tym kierunku, żeby, żeby jeszcze przyspieszyć po prostu.
Na pewno powstała klasa R pięć. E, wydaje się, że w tym momencie to będą najszybsze samochody. Natomiast one są w fazie, w fazie no, rozwoju, wprowadzania na rynek, więc też jesteśmy pełni obaw, bo oczywiście no, można zaryzykować, e, ale z drugiej strony zdarza się tak, że takie samochody muszą przejść choroby wieku dziecięcego. Nie wiem, na, na ten moment raczej będziemy jeździć samochodem R pięć, podejmiemy to ryzyko, bo wydaje się, że samochody Super dwa tysiące pomału, pomału będą wycofywane, staną się oczywiście e, tańsze, ale dla nas jakby priorytetem będzie mimo wszystko ściganie się właśnie o pierwsze miejsce, więc chyba gdzieś ten budżet będziemy starali się znaleźć, żeby jednak jechać autem topowym i będziemy mieć nadzieję, że będzie bezawaryjne, tak jak do tej pory mieliśmy samochód Super dwa tysiące.
Mhm. No już też chyba widać po producentach, którzy no nieco o tej klasie Super dwa tysiące zapominają, prawda? Już, już nie ma tylu, że tak powiem, nowych części, nie ma, nie ma takiego rozwoju, jak był kiedyś i w zasadzie no wielu producentów otwarcie mówi, no to jest koniec, zamykamy, prawda, ten, ten rozdział w pewien sposób, e, trzeba szukać nowych kierunków.
Tak, to jest naturalna, naturalny kierunek i wydaje mi się, że, że ta klasa R pięć pewnie podobnie jak Super dwa tysiące zagości na dłużej. Myślę, że będzie dziesięć lat obecna w rajdach. E, I fajnie, tym bardziej, że przesłanki tej klasy są takie, że to ściganie nasze ma być tańsze niż do tej pory. E, czyli więcej, przynajmniej w teorii, e, podzespołów takich seryjnych samochodów e, spowoduje, że koszty użytkowania tego auta będą niższe, że okresy między przeglądami silnika, skrzyni biegów też mają zostać wydłużone, więc obsługa auta ma być przynajmniej z założenia tańsza. Czas pewnie pokaże, jak to tak naprawdę będzie funkcjonowało.
No Super tysiąc sześćset też miało być tańsze, Super dwa tysiące też w założeniu miało być tańsze, prawda, od, od niektórych, od niektórych innych aut, ale no miejmy nadzieję, że w tym, w tym momencie, kiedy ta klasa wchodzi, w zasadzie już weszła um, i przynajmniej jednego producenta mamy, no powiedziałbym tak, tak dosyć mocno stąpającego w tej, w tej kategorii R pięć, no to miejmy nadzieję, że te koszty rzeczywiście spadną, bo, ponieważ to jest potrzebne wszystkim.
To prawda, dzięki z kolei zaoszczędzonym pieniądzom jakby na samo użytkowanie samochodu możemy więcej budżetu przeznaczyć na doskonalenie kierowców, co być może zaowocuje, że nie wiem, większość naszych kierowców będzie miała na tyle duże budżety, że będą mogli sobie pozwolić na przykład na starty zagraniczne.
No albo na krajowy start, albo na krajowy start w Mistrzostwach Świata.
A to
Mówię tutaj o Rajdzie Polski.
albo na Tak, albo na krajowy start w Mistrzostwach Świata. Oczywiście też trzeba być świadomym, że tam niestety z kolei te samochody R pięć no nie będą odgrywały głównych ról, no bo w Mistrzostwach Świata jest dopuszczona e, klasa samochodów W R C, która tak naprawdę jest kosmicznie droga i prywatnych kierowców nie stać na nią.
Mhm. No niestety, niestety tak jest, że, że, że tych kierowców nie stać, no ale, no ale cóż, mamy Mistrzostwa Świata i być może pokazanie się w takiej roli byłoby i na pewno byłoby czymś bardzo, bardzo ciekawym. Przemku, nasza rozmowa powolutku zbliża się do końca. Powiedz, e, jakie jeszcze starty czekają ciebie i Maćka w tym roku? Czy już planowaliście jakieś występy i czy możesz o czymś nam powiedzieć?
Tak naprawdę sezon się kończy nie tylko w Polsce, kończy się też we wszystkich innych krajach, więc coraz mniej rajdów pozostało do wyboru. Tak naprawdę chcemy oczywiście sprawić największą frajdę kibicom, podziękować im za doping, za właśnie wypychanie z rowu, za, za słowa otuchy i dlatego wystartujemy na pewno w rajdzie Barbórka. Myślę, że to już nie jest tajemnicą. Będziemy czynili starania, żeby pojechać samochodem klasy W R C, czyli właśnie tym, o którym mówiliśmy przed chwilą. A Maciek i samochód W R C, no to gwarancja super widowiskowej jazdy.
No dokładnie, Maciek, nie wiem jak to powiedzieć, ale, ale dostaje skrzydeł, jeszcze większe w tym samochodzie, no a wszyscy wiedzą, że potrafi jeździć widowiskowo, chociaż chyba ten styl też nieco modyfikuje i, i ta widowiskowość też przekłada się na, na szybkość bardzo dużą, prawda?
Tak, modyfikuję, szczególnie jeżeli chodzi o ściganie się w poważnych rajdach, natomiast ja mogę wszystkim zagwarantować, przyjedźcie na ulicę Karową siódmego grudnia, zobaczycie, że jednak te wszystkie nauki, żeby jeździć na okrągło, pójdą w las i będzie pewnie podobnie jak było w zeszłym roku, że serwis chciał Maćkowi po testach odebrać samochód, jak zobaczyli, jak on kręci bączki, jak on lata bokami po, po ulicach, także na pewno, na pewno nikt się nie zawiedzie.
Przestraszyli się, tak? No dobrze, dobrze. Trzymamy za słowo, trzymamy za słowo i jeszcze raz e, wielkie, ogromne gratulacje, Przemku. E, to dobry wynik i, i, i czekamy po prostu na więcej.
Ja również dziękuję w imieniu swoim, w imieniu Maćka, całego zespołu, bo tak jak wcześniej wspomniałem, na ten sukces naprawdę wiele, wiele osób pracowało, o których najczęściej się nie wspomina, a bez których by to było niemożliwe. Także dziękuję jeszcze raz wszystkim.
Dzięki wielkie i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie.